Pan Adam urodził się w Lublinie, szkołę podstawową i zawodową ukończył w Lublinie, następnie wraz z rodziną przeprowadził się na wieś w okolice Zamościa. Już w szkole zaczął pisać. W 2008 roku Rewizje Tomaszowskie opublikowały kilka tomów jego wierszy. W 2010 rozpoczyna współpracę z internetowymi portalami poetyckimi. Do 2017 roku wydaje kilka tomików poezji, aktywnie uczestniczy w spotkaniach poetyckich oraz bierze udział w licznych konkursach. Panie Adamie, bardzo proszę.
Dzień dobry. Mój pierwszy wiersz będzie o kilkuletnim chłopcu, jednym z tysięcy dzieci wywiezionych w czasie II wojny światowej przez Niemców i zabitych przez Niemców. Jest to osobliwa relacja tego chłopca z wydarzeń, z dramatycznych wydarzeń. Kiedy zakwitną przebiśniegi, kiedy zakwitną przebiśniegi, przyjdę z oddali, wrócę tutaj. Nie płacz już za mną, mamo biedna, nie chcę, byś była taka smutna. Krwi jeszcze z twarzy nie ocieraj. Niemcy się szpetnie uśmiechają, niszczy na oścież drzwi otwiera. Szarpią mnie, mamo, zabierają. Lecz będę mówił, wierząc skrycie, że szept polami wiatr poniesie i że ty, mamo, mnie usłyszysz z nieodgadnionej tej zamieci. Każą nam wchodzić do wagonów, będziemy jechać, dokąd nie wiem. Po moim czole rozpalonym spłynęło kilka płatków śniegu. Dziewczynka obok głośno płacze, wyciąga ręce w pustą przestrzeń. Ktoś drzwi zamyka z głuchym trzaskiem. Brakuje, mamo, tu powietrza. Modli się chłopiec, nie wiem o co, i tak najszczerzej, tak jak umie. Ja, mamo, widzę słonko złote, słyszę, jak w dali drzewa szumią. Przyhamowuje pociąg, staje, ludzie chcą dzieci wziąć, podchodzą, Niemiec kilkoro z nas podaje i wyruszamy w dalszą drogę. Usnąłem chyba, bo z wagonów w pośpiechu nam wysiadać każą, z gotową do wystrzału bronią, zwartym szeregiem nas prowadzą. Przed sobą, mamo, widzę bramę z drutem kolczastym i wysokim. Nie płaczę, tylko to łzy same spływają wolno z moich oczu. Wskazują łaźnię, lufą, gestem. Ja zatrzymałem się w pół kroku. Przez chwilę czułem zimne dreszcze. Policzki od łez miałem mokre. A teraz, mamo, między chmury, tak jak po ziemi z wiatrem biegnę. Jak dobrze znów się w ciebie wtulić. Chodźmy, zakwitły przebiśniegi. Mój pierwszy.
Teraz, szanowni państwo, będzie wiersz o żołnierzach z bitwy pod Komarowem, bo jakże, jak pomnik jest, już można było o tym wielkim wydarzeniu nie napisać wiersza. Nad wzgórzami Wolicy Śniatyckiej biały orzeł zawołał, zakrzyczał. Usłyszała to pierwsza dywizja, zapatrzyła się polska konnica. Gdzieś dziewczyna szeptała modlitwę, chłopiec płakał cichutko za tatą, chabry jeszcze na łąkach rozkwitły, brzozy jakby nuciły pieśń z wiatrem. Wtem ruszyli na wroga najeźdźcę, na konarnię okrutną i krwawą, pochwycili ją w stalowe kleszcze, uderzyli w triumfalnej kurzawie. Ktoś ku niebu wzniósł oczy w podzięce, przyklękając oglądał zdumiony, jak na wzgórzu polskie bije serce. Widział orła, jak dumnie szybował. Gdy kurz opadł i wrzawa ucichła, w słońcu szable błysnęły, sztandary. I mieszała się radość z modlitwą, gdzie nie spojrzeć, zwycięstwo wołano. I wyraźnie, choć jakby z oddali, czyjeś słowa wraz z wiatrem się niosły. To za Polskę, ojczyznę kochaną, za te bory, za miasta i wioski, morze, które jak my czasem westchnie, góry w chmurach strzeliste dostojne i za ciebie, jabłonie, czereśnie, wonne róże i za kwiaty polne. Dla dzieciny, by wbiegła szczęśliwa w złote łany głaskane powolnie, dla dziewczęcia, co patrząc wstydliwie, ściera z twarzy rumieńce niesforne. Jak my wtedy, tak i ty nie pozwól, by wróg targał, co dobre, co święte. Pomnik chwały kwiatem skromnym ozdób, kochaj Polskę, kochaj całym sercem. I jeszcze może o żołnierzach wyklętych. Ten wiersz już napisałem jakiś czas temu, ale <laughs> dzisiaj dopisałem w zasadzie część zwrotki, żeby lepiej się wiersz komponował. To nie Polska was wyklęła. To nie Polska was wyklęła, tylko władza, komuniści, sądy, prawo i esbecy. Polska zawsze was kochała, kochać będzie. Ucałuje i przytuli każde dziecię. Tamci byli w garniturach, płaszczach, togach, z hordą błaznów, obok kaci uśmiechnięci. Ale jeszcze było widać strach w ich oczach. Widać było bohaterską krew na rękach.
To nie Polska was Wyklęła, jakby mogła, rozproszona po miasteczkach i po wioskach, i tak jak wy, pełna wiary, umęczona, z piękną twarzą, od łez mokrą, skrytą w dłoniach. Dzisiaj widać na jej twarzy uśmiech, szczęście, do cokołów was zawoła dźwięcznym głosem, a oprawców, którzy byli też jej dziećmi, nie umiała i nie umie przestać kochać.
Dziękuję bardzo. I zapraszam panią